Jeżeli tego nie robisz, to nie będziesz strzelać dobrze. Trening bezstrzałowy. Nie jest to tylko bezmyślne naciskanie na spust i oddawanie strzałów byle jak, ponieważ jest to wyrabianie jeszcze gorszych nawyków niż w ogóle nietrenowanie bezstrzałowo. Trening bezstrzałowy to wszystko, co możecie zrobić z bronią bez strzelania. Czyli tak jak widzicie, dwa takie cele za mną, gdzie możemy wyizolować sobie pewne elementy, jak dobycie, prezentacja, wymiana magazynków, usuwanie awarii, bardziej i mniej skomplikowane ćwiczenia. Możemy wyizolować samą pracę na spuście. Możemy podzielić dobycie i prezentację na konkretne elementy dobycia i prezentacji. Nawet możemy trenować strzelanie w ruchu. Oczywiście bez strzelania, ale sam ruch. Zaufajcie mi, że trening bezstrzałowy jest to najpotężniejsze narzędzie, jakie może poprawić Wasz warsztat strzelecki. Jest on za darmo, nie potrzebujecie żadnych bajerów, tylko broń, magazynki i Wasza chęć do tego, żeby się rozwijać. Nagrałem też o treningu bezstrzałowym troszeczkę dłuższy materiał, ponieważ jest to kwestia, którą warto poruszyć, bo ostatnio widzę, że skupiamy się wszyscy tylko na laserkach, pierdołkach, różnych rzeczach, a nie na tym, żeby stawać się lepszym strzelcem. Później tarcza i timer weryfikują. Także wbijajcie, obejrzyj długi film, trenujcie, strzelajcie i bawcie się dobrze. Trzymajcie się, na razie.